Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam jeansy motocyklowe, jedne z najpopularniejszych w Polsce, a dokładnie najnowsze ich wcielenie, czyli SHIMA GIRO 3.0. Geneza jeansów motocyklowych jest taka, że są to fajne i wygodne ubrania, które zarówno spisują się podczas jazdy motocyklem, jak i do codziennego użytkowania. I w związku z tym, że tutaj mamy ochraniacze, które możemy wyjmować przez zamek zewnętrzny, to nie ma żadnego problemu, żeby motocyklem dojechać sobie do pracy, ochraniacze wyciągnąć i swobodnie przez cały ten dzień pracy się poruszać. Po pracy z powrotem włożyć ochraniacze i wrócić do domu, zaliczając jakąś fajniejszą, dłuższą trasę, bo jest świetna pogoda. Więc łączymy maksymalnie dużo elementów w jeden produkt. GIRO 3.0 dostępne jest zarówno w wersji męskiej, jak i damskiej. Jeżeli chodzi o model GIRO 3.0, to jest on certyfikowany na podwójne A, dlatego że w środku mamy materiał Triotex, które znajdują się w okolicach naszych pośladków, bioder oraz kolan. I jest to materiał wysoce odporny na tarcie. Super ważną informacją jest fakt, że Triotex, który jest zastosowany w tych spodniach, przepuszcza powietrze, czyli w przeciwieństwie do Kevlaru, tutaj nie będziemy mieli tego efektu gotującego się tyłka, kiedy temperatura przekroczy 27-28 stopni. Na kolanach znajdziemy ochraniacze serii Flex, jest to certyfikacja na poziomie drugim, a znowu na biodrach znajdziemy ochraniacze poziomu pierwszego, które są turbo miękkie. Całościowo sprawia to efekt taki, że mamy zachowany w 100% komfort i mamy już ten poziom bezpieczeństwa, który chcemy mieć. Cechą charakterystyczną dla modelu GIRO były zawsze kieszenie i te kieszenie mamy w postaci kieszeń cargo po lewej, jak i po prawej stronie. Natomiast uwaga, ciekawostka jest taka, że tu również pojawiła się kieszeń na zamek. Więc teoretycznie i tak, no ja jeżdżę w modelu 2.0, czyli poprzedniej generacji i faktycznie przekonałem się, że ani telefon, ani portfel mi nigdy z tych spodni nie uciekł. Ale właśnie tutaj jest ukłon dla osób, które jeszcze bardziej chcą być pewne, więc mamy tą kieszeń również na zamek. W związku z tym, że GIRO są popularnym modelem, to pewnie sami macie sporo doświadczenia z tymi spodniami, a wybierane są dlatego, że pasują po prostu na ogromną ilość osób. Fitting został tak dobrany, żeby było po prostu miło i przyjemnie i łatwo dopasować je do siebie. Mało tego, mamy tutaj takie udogodnienia, jak chociażby harmonijki, które znajdziemy zarówno nad naszymi kolanami, jak i z tyłu. Z tyłu mamy również lekko podniesiony stan, tak żeby było wciąż komfortowo, kiedy nasz motocykl jednak będzie wymagał od nas tego, żebyśmy się pochylili do przodu. I mało tego, mamy tutaj również zamek krótki do spięcia z kurtką, więc jeżeli kupimy sobie kurtkę Shimy na przykład z krótkim zamkiem, to całościowo robimy sobie taki zestaw, żeby nigdy, przenigdy nie było widać dekoltu hydraulika. Nogawki zwężają się ku dołowi i to jest o tyle ciekawa informacja, że z jednej strony nic nie będzie powiewało, więc ta część jest bezpieczna koło silnika czy koło podnóżków, nic się nie zakręci. I z drugiej strony mamy również zamki, więc zakładanie i ściąganie tych spodni nie będzie problemem, ponieważ mimo właśnie wąskich nogawek mamy zamki, dzięki którym na chwilę możemy sobie rozszerzyć te nogawki. Mało tego, jeżeli są wśród Was osoby, które lubią zakładać nogawki na buty, to właśnie dzięki temu zamkowi również można to zrobić. W związku z tym, że protektory wyciągamy sobie od zewnątrz, to mamy aż trzy kieszenie w środku, dzięki którym możemy sobie ustawić wysokość naszego protektora na naszym kolanku. Więc nie martwcie się o dopasowanie, bo zawsze uda się to zrobić. GIRO 3.0 występują w dwóch długościach nogawek. Krótszy to jest 32, dłuższy to jest 34. Jeżeli chodzi o rozmiary męskie, to są od rozmiaru 30 do 40. Jeżeli chodzi o rozmiar damski, również występują w dwóch długościach nogawek, od 30 do 32, a jeżeli chodzi o pełną rozmiarówkę, to jest od rozmiaru 24 do rozmiaru 34. I w obu wersjach damskiej i męskiej GIRO występuje w wersji czarnej, jak i zielonej. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie dokładnie rozmiarówki i kolory są w tej chwili dostępne, to zapraszamy Was na naszą stronę. A dla osób, które chcą przymierzyć te spodnie osobiście, poczuć je tak naprawdę na sobie, czy to jest dokładnie to, czego chcecie, to zapraszamy do naszych sklepów stacjonarnych. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.